Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Dzieje się, a skoro się dzieje, to my zawsze jesteśmy u was z Pulsem Plusem.
Wasz uroczy, kieszonkowy podcast na początek tygodnia, idealny do porannej kawy albo do popołudniowego odkurzania.
Do nocnego odkurzania też jesteśmy okej, ale wtedy w słuchaniu mogą przeszkadzać kto?
Tak.
Sąsiedzi.
A, bo przychodzą i się czepiają w ogóle,
Sąsiedzi. No.
No.
także słuchajcie, yy, kto yy, nas zasubskrybował, super. Kto jeszcze nie, prosimy to zrobić, warto, pozostawajmy w czułym taczu.
Najważniejsze pytanie, czy w tym momencie, kiedy nagrywamy, panowie Wąsik i Kamiński siedzą, czy jeszcze nie siedzą?
No to się okaże.
W tym momencie jeszcze nie siedzą.
Może idą.
No.
Może idą, ale słuchajcie, najważniejsze pytanie, niezależnie od tego, kiedy nas oglądacie, czy dziś.
Okej. Drugie najważniejsze pytanie.
Drugie, gdzie jest pan premier Donald Tusk?
Ty, no właśnie.
No.
Bo zauważcie, że pół Polski się zaraz weźmie za łby,
No.
Mhm.
że tak ostre napierniczanki, jak teraz to nie było u nas od dekad.
Tak nie było.
Zaraz, zaraz się weźmie za łby, to jeszcze się nie wzięli?
Mhm. Nie.
Jeszcze nie, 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 dopiero się
<laughs> Okej.
A, dopiero się wezmą.
straszą, dopiero, dopiero się trzymają za tak zwane
O.
No.
wszarze. Słuchajcie, i, ale zauważmy, że od kiedy pułkownik Sienkiewicz wbił do, do, do mediów, do T V P, no to premier zniknął.
Nieprawda.
Co nieprawda?
Nie.
Premier wrzuca tweety.
Aha.
Tak.
Na, tu nie będzie niespodzianki, Twittera.
To, a,
Albo Xa to tam, Xa.
Xa.
a jak coś pójdzie nie tak, to on wtedy wróci yy, cały w bieli i powie: tadam, to nie ja, to Hołownia z Sienkiewiczem, do nich pretensje, ja tu nie mam nic z tym wspólnego.
No.
Czy, czy uzurpatorzy od Sienkiewicza pułkownika?
No.
Dobra, słuchajcie, co, ale to właśnie, bo to rzuciłeś to pytanie na te, te, to, to, tu.
Dobra.
No.
Rzuciłeś to pytanie na początku.
Hmm.
Co, to co jest na tapecie? Co jest najważniejszego? Posłowie Kamiński z Wąsikiem. To jest
No.
No właśnie, właśnie.
temat numer jeden w ogóle wszędzie.
Jeden powie posłowie, drugi powie skazani przestępcy.
Tak.
Tak.
Nie posłowie.
I w momencie, kiedy nagrywamy ten puls, sprawa wisi i dynda w powietrzu i obaj w tym momencie zmierzają na spotkanie z prezydentem, albo już
Mhm.
Tak.
tam są.
I wszyscy zadają sobie pytanie, czy dojdą.
Dokładnie, bo idą, czy dojdą. I teraz uwaga, bo jedni mówią, że prezydent chce ich jeszcze raz ułaskawić,
No.
Mhm.
a inni mówią, że po prostu chce się z nimi pożegnać.
<laughs> No ta, to ładnie z jego strony,
Ale to też kulturalnie. To jest też ładne, też
O, ładnie.
bardzo ładnie. Ta, nie, dokładnie, tak.
kulturalne, no. Jeszcze inni mówią, że ułaskawi ich, ale już po aresztowaniu, żeby PiS mógł mieć swoich męczenników, którzy pozwolą wygrać wybory samorządowe.
Dokładnie. A jeszcze inni, bo takich też nie brakuje.
Tak.
No, tych innych to jest chłop.
Oni z kolei, oni z kolei mówią, że wtedy, jak już ich ułaskawi, to na pewno znajdzie się jakiś usłużny sędzia, a tych też nie brakuje, który wyda, wyda opinię, że po aresztowaniu to ułaskawienie nie działa, że sorry Gregory, że panowie muszą siedzieć.
No ja. A. I najważniejsze pytanie, najważniejsze dzisiaj pytanie, i to nas ciekawi, kto im rano odśnieżał auta?
Tak.
Może sami.
Dobre.
Tak, rzeczywiście jest ważne, to jest
Dobre.
Może sami.
ważne.
To
Słuchajcie, ale...
Nie, mnie to ciekawi.
Bo e, ja dostałem właśnie tutaj info od zaprzyjaźnionego kolegi jednego dziennikarza, że nie mają spektakularnie zatrzymać panów Wąsika i
Tylko
nie mają.
Kamińskiego.
nie.
Tylko chcę, chc, chcą to zrobić w cywilizowany sposób.
Czy, czyli nie spektakularnie. Aha.
Aha.
Tak.
Czyli nie na glebę, tylko na śnieg.
Na śnieg
Nie, nie, tak de- delikatnie, tak, że nie zawszasz, tylko wiesz.
No fajnie.
i, i, i o szóstej rano.
Dobra.
O szóstej
No.
No nie, no nie, bo to już szósta...
trzydzieści.
Może w momencie, kiedy oglądacie, już się wszystko wyjaśniło. Natomiast mhm. co jest pewne i o czym możemy powiedzieć w Pulsie Plusie, no wpadka Szymona Hołowni.
Co jest pewne o tym, o tym?
W rozmowie z prasą pan marszałek zasugerował w poniedziałek, z tego co pamiętam, że zna treść orzeczeń Sądu Najwyższego, które zapadną dopiero w środę.
O.
No, to może jak wie, może, bo czekaj, może jest w kontakcie pan Szymon z wróżem Dawidem.
No, no, no i czekaj.
I
Nie wiem.
Tak, albo z, z, z Jackowskim.
wróż Dawid przewidział. Z, z Jackowskim.
Albo ze smer, albo ze Smeraldą.
Z,
Mhm.
Nie wiadomo.
ze Smeraldą, <laughs> tak.
Albo, albo sam je pisał te, te, te orzeczenia, no to zna treść, nie? Nie jest analfabetą, nie? Jak umie pisać, to i umie sobie przeczytać, co to napisał, nie?
W sumie ma rację. Ma, tak.
To co to za afera?
Nie.
No co
Dokładnie.
Nie.
napisał, to zna, ludzie.
No.
Ale mało tego, bo sąd wykonawczy wydał nakaz aresztowania posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
No, no. Tak, tak, tak.
Nie wiem, na podstawie jakich akt procedował sąd, ponieważ akta sprawy karnej są w Sądzie Najwyższym. Tak mówi rzecznik Sądu Najwyższego sędzia Aleksander Stępkowski.
No ale ludzie, przecież żyjemy w czasach uśmiechniętej polskiej praworządności. No po co komuś jakieś akta, tak?
No.
W sumie?
Pan Szymon zadzwonił, powiedział jak jest, ustalił. Po co ci akta?
No,
No.
Przecież nie żyjemy w, w tym, w ciemnogrodzie pisowskim, proszę.
Ale też mówiliśmy w poprzednim pulsie bodajże, z tego co pamiętam, że ustalał też skład sędziów z wybraną izbą.
No. Pan Szymon, tak. No to jest profesjonalne.
no to dobra, no to póki co
Dobra, no póki co, no, no czekamy na to, co się stanie, no bo to troszeczkę ciężko nam, cięż, ciężko nam
to tak jest.
Mhm, mhm.
mówić o...
No, co jest ważne, w tym momencie jeszcze nieoficjalnie mają być odwołane posiedzenia Sejmu z tego tygodnia najprawdopodobniej, aż do wyjaśnienia sprawy.
Mhm.
Aż do wyjaśnienia sprawy, tak.
A,
Tak, czyli, czyli następnym razem Sejm, do wyjaśnienia sprawy, czyli następnym razem Sejm zbierze się za jakieś, nie wiem, dziesięć lat?
tak.
Tak.
No.
Jak będą szybko procedować.
Dla, dlaczego są odwołane posiedzenia, posiedzenia Sejmu? Dlatego, że miał być właśnie głosowany budżet.
No.
A przy, mówią konstytucjonaliści, przy braku czterystu sześćdziesięciu posłów, czyli przy, bo przy zamkniętym Kamińskim i aresztowanym Wąsiku nie byłoby czterystu sześćdziesięciu, bo tylko czterystu pięćdziesięciu ośmiu,
A.
No.
nie będzie niespodzianki, to ta przegłosowana ustawa budżetowa nie będzie ważna.
Dobre. A to jest ważna ustawa.
A to jest, to nie, to
A to jest
A to jest ważna
jest ważne. To.
ważna sprawa, tak,
ustawa.
A ważna ustawa musi być ważna.
tak.
No.
Mm.
No i właśnie, ale czekajcie, bo prezydent by jej wtedy nie podpisał.
Nie.
Tak.
I kolejne nieszczęście gotowe. Czyli jeśli chodzi o to bagno, które już się rozlało, jeszcze grzęźniemy, jeszcze udeptujemy, nie?
Tak. Tak. To jest jak coś...
I, i ktoś jeszcze gówna dolewa.
Tak.
Siedzimy właśnie, siedzimy w bagnie, ktoś jeszcze przywiózł ciężarówkę Błocka.
Więc, więc niby dla ratowania praworządności marszałek wygasił Kamińskiego z Wąsikiem, ale lepiej dmuchać niż chuchać, nie?
<laughs> Tak. O, ja bym to lepiej tego nie
No,
No.
ujął właśnie.
tak.
Dobra. Być, być może właśnie, że prezydent ułaskawi po raz drugi panów Kamińskiego
Bo
No.
i Wąsika.
I co wtedy?
A.
no to Donald Tusk się wkurzy.
O,
Wtedy się wkurzy.
Tak, i każe zatrzymać prezydenta.
wkurzy, no to stary.
No.
Tak.
Mówię wam, w Wpadną do pałacu namiestnikowskiego uzurpatorzy pułkownika Sienkiewicza i bach Dudę na glebę.
Glebę żyzną, bo polską.
Ej, ale a propos, bo sondaż był, co ludzie sądzą o przejęciu mediów przez władzę.
Mhm.
No, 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 no.
I teraz tak, czterdzieści jeden procent mówi, że spoko,
Że spoko.
Mhm.
trzydzieści pięć procent, że fatalnie,
Aha.
Mhm.
dwadzieścia jeden procent nie ma zdania, a trzy procent Polaków odpowiedziało, nie słyszeliśmy o sprawie.
Co trzy?
trzy procent?
Jak trzy procent?
Jak?
trzy procent.
Gdzie oni są? Co robili? Skąd wy jesteście trzy procent? Też tak chcemy.
Cze- czekaj, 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 czyli y, ominęła ich najpierw ta lata pisowskiej propagandy,
No.
Tak.
a teraz cała ta platformiana propaganda i ta i naparzanka w internetach?
trzy procent. Tak, nie wiedzą.
trzy procent.
trzy procent.
Tylu jest ludzi szczęśliwych w Polsce.
Nie.
Czyli da się gdzieś schować.
Mało.
Da się gdzieś schować.
No, ale zazdrościmy.
A, ej, ale są plotki w internecie,
No.
No.
że w ramach transferu bezpartyjnych fachowców i apolitycznych specjalistów Elżbieta Bieńkowska jest szykowana na prezesa Orlenu.
Mhm.
A to ona chyba rzeczywiście jest, ona chyba rzeczywiście jest bezpartyjna, ale tak rzeczywiście jest apolityczna.
Pani Elżbieta...
Po prostu.
Tak, pani była minister w rządzie Donalda Tuska.
Tak, a potem komisarz z ramienia Euro.
I ona będzie nowym Obajtkiem, tak?
Euro. Tak, to ma być nowy
Tak, tak, tak.
W spódnicy.
Obajtek. W spódnicy.
Chyba że założy spodnie.
I nie z Pcimia.
Nie spcimia, nie
To bardziej taki
Mhm.
spcimy. No, jeśli chodzi o komentarz, no to możemy tylko zacytować panią Elżbietę Bieńkowską, która tam na podsłuchanej rozmowie mówiła: ale jaja,
wielkomiejski to już. No, no, no.
Ale
ale jaja,
Ale jaja.
jaja, ale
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 jaja.
jaja.
urwał. A nie, to, bo to nie ona. To
To
Nie,
ona jeszcze ona mówiła,
akurat nie.
nie, nie.
że tam uj upa i kamieni kupa. Nie?
Mhm.
Dobra, ja mam inne duże nazwisko.
No.
Mhm.
Pani Kamila Gasiuk-Pihowicz. To popularna mm. myszka agresorka.
Mhm.
To była, to jest główny przeciwnik Krajowej Rady Sądownictwa.
Mhm.
No.
Ona mówiła przez całe lata, ja mam tutaj wynotowane, że K R S nie istnieje, że
No.
Mhm.
to jest fikcja Ziobry, fikcja Kaczyńskiego, piramida bezprawia, maszynka do pieniędzy dla ludzi władzy.
Bezprawia.
No bo, bo miała rację.
No, no to dobrze mówiła.
No jasne, tylko że teraz pani Kamila Gasiuk sama zasiadła w K R S-ie.
Miała rację.
Aha.
<laughs> I, ale to coś, co ją tłumaczy. Za to się dostaje, ona bierze czternaście tysięcy miesięcznie.
Miesięcznie.
Miesięcznie
Nie się.
A, no.
czternaście tysięcy.
Wie, wie, więc gdyby ktoś pytał o cenę praworządności, o cenę państwa prawa, no to jest właśnie czternaście tysięcy.
Miesięcznie.
Mie- no miesięcznie.
Miesięcznie, a więc było o co walczyć.
Było o co się bić, tak.
Ale zobacz, jak jest fajnie, nie? Że coś nie istnieje, a ty na tym zarabiasz.
Magia, magia, proszę pana, magia.
<laughs> Ale, ale jeśli chodzi o duże pieniądze, były premier Morawiecki dostał ekwiwalent za niewykorzystany urlop w trakcie premierowania sto osiemnaście tysięcy złotych, tak wyliczyła gazeta.
No. No. To, to, bidna, to bidna pani Kamila musi osiem miesięcy siedzieć.
No. sto osiemnaście tysięcy.
Osiem miesięcy w nieistniejącej radzie.
Weź, weźmie? Weźmie? Myślisz, premier to?
A ty byś, a ty byś wziął?
No tak, ale z obrzydzeniem.
Ja bym wziął i pojechał na urlop.
<laughs> A nie, nie, to urlop jest konieczny, bo urlop i wypoczynek to są bardzo ważne sprawy.
No, tak. No.
Y, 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 zanim znajdzie się sędzia, który uzna, że te działeczki i te obligacje i te pensyjki to jednak było działanie na szkodę państwa, sprawstwo kierownicze i ruszy machina, także...
No.
No to, to jest cenna sprawa,
To cenna sprawa, tak, tak, tak,
Cenna
cenna, cenna, to ja
tak.
sprawa.
bym jechał, tak.
Dobrze, ale Wiecie o tym dobrze, że Puls Plus to są najważniejsze sprawy e, mijającego weekendu, początku tygodnia.
Ale są też te bardzo najważniejsze.
I, I teraz myślę, najważniejszy nagłówek, jeśli chodzi o te ostatnie dni z kolorowych stron.
To takie najistotniejsze.
Blanka Lipińska, królowa literatury erotycznej.
Mhm.
Nie jestem zadowolona z operacji powiek.
Mhm.
Tak, bo ona podobno, pani Blanka szanowna, nie może domknąć oczu. Nie zrobi tak, o.
Mhm.
No.
Tylko tam, znaczy się może domknąć,
Tak.
No.
tylko ona musi palcami, żeby
Mhm.
A, no.
domknąć, bo jej odskakują. A jak zrobi mocno palcem, to jej linia włosów schodzi na, do połowy czoła.
Mhm.
No tak czasem się zdarza.
To jest...
Tak, a, a, a jak zmarszczy czoło,
Też bym był niezadowolony.
Tak.
to jej się warga unosi po, po, powyżej nosa.
Tak, a tak robi tak, a?
Mhm.
Też nie byłbym zadowolony.
A tak, a podobno jak obcina paznokcie, to mruga.
Nie. Tak?
Nie, nie.
A jak w ogóle, a jak puszcza ok- oczko, czyli też właśnie łopoce powieką, to wtedy,
Hmm?
Tak.
yy, to wtedy jej łopocą uszy przy okazji.
No, no
To jest...
Aha.
strach pomyśleć, co się dzieje, jak kichnie.
Te...
No.
No, no. Kurczę, jak mocniej się naciągnie powieki, to, to jej może coś pęknąć.
Co, coś może, że, że, ale żeby tylko pani Blance tak nie zostało.
Coś może.
No, no.
No, na zawsze, czyli mówiąc żartobliwie, po wieki wieków amen.
No, no.
A że żart, że powieki, powieki.
Żart, żart, żart.
Mm.
Zapiszcie to sobie w waszych zeszytach do żartów radiowców bez cenzury.
Mm. Więc, więc tutaj apel do wszystkich pań, bo pani Blanka Lipińska, przecież piękna kobieta,
Mm.
No piękna
jak wszystkie,
Mm.
dziewczyna w ogóle.
to po co to kombinować z urodą, skoro jest fantastycznie?
Po co? To po co grzebać przy, świe- przy świetnym, no?
Mm.
No, tak.
No.
To tak jakby nagle wzięła swój skończony kryminał, który jest bestsellerem, a dopisze tam jeszcze w środku, że jednak zabił nie ten. No po co to?
No, albo, że, że i, albo na koniec dopisze, jak prezydent na nartach jeździł.
Tak.
Nie, no, bez sensu. To jest tak, tak samo
No,
Na końcu,
jak...
bo patrzcie, bo patrzcie na przykład na Olbratowskiego.
<laughs> czyli...
On wie, że jest dobrze i nie kombinuje z urodą.
No. Tak.
Nie, nie.
No czasem pójdzie do fryzjera, zaszaleje z fryzurem.
Tak.
No.
Dobrze, natomiast słuchajcie, powiem wam tak, sen- sentencjonalnie i nawet sentencyjnie.
No.
Mhm.
Bardzo proszę.
Czym jest uroda i aktualne naparzanki polityczne?
Czym?
Czym są ci wszyscy, skoro to wszystko przeminie?
Tak, tak. Doczesność to penis wieczności.
Nawet na C H.
Był.
Czasem.
Penis na cecha, ładnie to ująłeś. To jest, to jest pomysł, to jest na
E.
Tak.
nową koszulkę.
Wszystko przeminie i nawet nie będzie komu zawołać. Ach, gdzież jest niegdysiejsza Blanka Lipińska na przykład?
Dokładnie. Do, wiemy, co mówimy, słuchajcie.
Mhm.
Dlatego, że ja to mam, to są doniesienia ze stron astronomicznych.
No.
Przyszłość Ziemi, naszej błękitnej planety, rysuje się w czarnych barwach, a wszystko przez czerwonego olbrzyma.
No. I czerwony olbrzym, a tylko zielone ludziki nas mogą uratować.
No proszę cię, bez, bez żartów tchnących odpustem, tak?
Tak, tak.
To co poważna sprawa.
No, no.
Słuchajcie, naukow- naukowcy zaobserwowali, że czerwony olbrzym pożarł planetę tam w kosmosie.
O co chodzi? Wytłumacz.
I mało tego.
Mhm.
I piszą tak, Ziemię czeka to samo.
Aha.
Już za pięć miliardów lat.
Bo nasze słońce się zmieni w czerwonego olbrzyma.
To tak, tylko...
Nie ma dużo czasu.
Czerwony olbrzym to jest słońce, które umiera, a przed śmiercią rozrasta się do olbrzymich rozmiarów i połyka planety. I tyle.
Czy pięć miliardów, pięć miliardów lat.
pięć miliardów i po, po, i po nas.
Trochę czasu jest.
To,
Nie za dużo, ale jest. Spokojnie coś się wymyśli.
Ale już bym zaczynał myśleć.
to trzeba zacząć kombinować, tak?
Tak.
No.
To już.
Zostawmy te wszystkie naparzanki o wąsików
Mhm.
Tak.
i tych innych sędziów i te działeczki K R S-y.
My ziemią.
Zajmijmy się myśleniem o świecie.
Ale tak. Słuchajcie, bo
Zacznijmy pić przez plastikowe rurki.
Mhm.
dosypało śniegu.
Czy odwrotnie.
Dosypało śniegu teraz, dowaliło i mm.
Mhm.
słuchajcie, bo teraz na co drugiej stronie w internecie mi wyskakuje yy, ostrzeżenia takie, że
Mhm. Mhm.
Jakie?
mrozy są śmiertelnie niebezpieczne. A jak wiemy, przecież mrozom często towarzyszą śniegi.
Często, bo to...
Obfite często.
Nierzadko obfite, a
No.
Te.
wtedy trzeba co? Odśnieżyć samochód.
O, albo pojazd, albo auto, zależy co kto ma.
Albo auto. No.
I tu uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Mhm.
No.
Najgorzej jest odśnieżać rano, tak twierdzi ekspertka.
O.
A czemu to?
I ona jeszcze mówi, cierpią stawy, atakuje astma, ogromne zagrożenie dla serca i mózgu, ryzyko zawału i udaru wzrasta dwukrotnie.
Ajajaj.
Słuchajcie, więc jeżeli rano odśnieżacie, pora...
Albo odśnieżacie w czasie słuchania Pulsu Tygodnia.
Mm.
Dokładnie, i takie coś tam się wam gdzieś tak zaczyna, takie coś, no to przestańcie, przerwijcie to
Mm.
Mm.
wszystko, bo sąsiad tak miał.
Mm.
No. I to dziś nie ma chłopa.
Tak no.
No, a jeszcze wczoraj tu odśnieżał.
Tak,
Tak, tak.
Cmentarze są pełne ludzi, którzy niegdyś odśnieżali.
No.
żebyś wiedział.
Ma, mało kto z ludzi leżących pod krzyżami nigdy nie odśnieżał.
Chyba że w Afryce, nie?
No, pomyślmy o tym.
No ale to tam też właśnie.
Pomyślmy. Dlatego odśnieżajmy z głową, ale odzianą w ciepłą czapkę lub kaptur.
Dobra, słuchajcie, bo yy, no póki co są ważne pytania, co z tą Polską?
Mm.
To jest jedno.
Co, co z tą Polską? Dobre pytanie, dobre.
Yy, I nie, o tym niebawem będziemy opowiadali w Pulsie Tygodnia.
Mm.
Wyglądajcie nas w internetach.
Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Yy, Przemysław Skowron, póki co suby i lajki są bardzo mile widziane.
A jak ktoś ma za dużo pieniędzy, wbijajcie na naszego Patronite'a.
A jeżeli ktoś nas tutaj pacnął po dzwonku,
No.
Pacajcie w dzwonki.
pacajcie, to to świadczy o jego zaangażowaniu, profesjonalizmie i poważnym podejściu do życia.
Pacajcie.
Coś śmiesznego.
Śmie w końcu.
Nie bądź pacan, pacaj.
Ale dobre.
Głębokie, fajne.
Ale to jest dobre.
Głębia, nie?
To jest naprawdę...
<laughs> Haha, stary.
To jest naprawdę... Nie wiem.
Pod dywan tego nie zamieciesz. Nie.
Mm, nie, nie, to jest...
Będzie wystawało.
O dzisiejszym dniu będą mówili, że to jest dzionek, który zmienił y, YouTube'a.
I oblicze ziemi tej ziemi.
Tej ziemi. Której za chwilę nie będzie, bo to wszystko pierdyknie. I co wtedy?
No i ten tu.
Pomóż mi, pomóż mi, masz w sobie bestii kły, pomóż mi, tą, tą.
Co?
Taka była kiedyś, miałem taką płytę Metalomania osiemdziesiąt sześć. Tam było masz w sobie bestii kły, dzieci dzieciom oczy wydrapią, wszystko płonie.
Pomóż mi, masz bestii kły? Co to za bełkot?
Wszystko okej, Skowron?
Bo to było o sytuacji w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Aha.
<laughs> Rozpada wszystko się.
Tak zwana premonicja to była.
No, dokładnie, no.
Tak, tak, dokładnie.
Alicja Premonicja.
Jeśli chodzi o słowa, których nie znam, to tak, to była premonicja.
To premonicja, naprawdę.